Dzień dobry. Dzisiaj prezentuję roślinę bieluń dziędzierzawa. Jest to roślina z gatunku psiankowatych, bardzo silnie trująca. <laughs> Wszystkie części są trujące. Nie należy spożywać ani nawet przebywać w blisko tej rośliny. Jest silnie halucynogenna, więc i dosyć nieprzyjemne, z tego co wiem, dosyć nieprzyjemnie te doznania są po bieluniu, więc nie znam z autopsji, tylko z opisów innych ludzi, więc raczej nie polecam. Natomiast bieluń dziędzierzawa jest ciekawą rośliną. Tutaj z góry będzie kwitła na biało lub różowo, stąd nazwa bieluń. Inaczej trąby anielskie też się na to mówi. I to są takie kwiaty, które będą szły takimi liliami, dzwonami w górę. Łatwo rozróżnić od innych roślin prawie identyczne liście, gdzie ludzie mylą z bieluniem, ale tamte kwiaty idą długie, takie trąby w dół, a tutaj ta trąba anielska idzie w górę i w ten sposób możemy rozróżnić bielunia dziędzierzawę od innych roślin, które bardzo często są w ogrodach. Bieluń rośnie bardzo szybko, można powiedzieć, że jest chwastem, ale też jest rośliną leczniczą. W jakichś niewielkich ilościach można stosować do leczenia, ale nie znam się na leczeniu bieluniem. Roślinę mam w domu, ale na wiosnę pójdzie na balkon ze względu na bardzo taki intensywny zapach, słodkawy, praktycznie nie do zniesienia. No i ten zapach również oddziaływuje na układ nerwowy, więc może wprowadzać w jakiś stan halucynacyjny. Dlatego na pewno ona będzie stała na balkonie. Jest to roślina jednoroczna. Także tyle na temat bielunia. Niestety jeszcze nie kwitnie. Jak zakwitnie, to będę pokazywać. Dziękuję bardzo. Do widzenia.